Pani Kasiu, jest Pani mamą dwóch córek, Karinki i Lenki. Pani Kasiu, od ilu lat my się już tutaj spotykamy?
Spotykamy się od wielu lat. Karinka zaczęła przygodę z Helen Doron, odkąd miała 3 lata, w tej chwili ma 11. Natomiast Elenka rozpoczęła przygodę z Helen Doron, kiedy miała 2,5 roku, a teraz ma 7,5.
A czy ma Pani w pamięci, skąd Pani się dowiedziała o naszej metodzie i szkole?
Z tego, co pamiętam, to logo Helen Doron było praktycznie wszędzie. Było w Teatrze Małym, było na mieście, były ulotki, plakaty. I postanowiłam spróbować tej właśnie metody. Zachęciło mnie szczególnie to, że zajęcia odbywają się razem z rodzicami, a nie jest to metoda w stylu szkolnym, czyli że dzieci siedzą przy ławkach. Postanowiłyśmy spróbować i nie żałujemy.
Fajnie. A w ciągu tych wszystkich lat, kiedy dostrzegła Pani moment, że metoda Helen Doron działa?
Wtedy, kiedy dziecko zaczęło śpiewać równocześnie z piosenkami, które były nagrane na płycie. Bardzo chętnie obie w sumie córki biorą udział w konkursach, w zabawach, ale to wspólne odsłuchiwanie płyt od razu dało efekt.
Staramy się, aby nasi uczniowie byli otwarci na świat i oprócz znajomości języka angielskiego, żeby stawały się osobami kreatywnymi i komunikatywnymi. Czy Pani zauważa te nasze starania, że idziemy w tym kierunku?
Zdecydowanie dzieci się stają otwarte, dzieci spotykają się w różnych grupach, na różnego typu zajęciach, biorą udział w konkursach, w dodatkowych działaniach. Nie są zestresowane, przyjmują to z zadowoleniem i myślę, że w ten sposób właśnie objawia się to pozytywne działanie Helen Doron.
A na koniec mam jeszcze jedno pytanie. Korzystając z doświadczeń nabytych w ramach edukacji Pani córek w szkole Helen Doron, czy poleciłaby Pani innym rodzicom, aby skierowały swoje pociechy do naszej szkoły?
Zdecydowanie moje wieloletnie doświadczenie, doświadczenie nas trzech, mnie i moich córeczek, wskazuje na to, że ta metoda naprawdę działa, jest bardzo bliska rodzinie, jest skuteczna, a nie jest uciążliwa, także bardzo serdecznie polecam.